My wierzymy w Boga, który jest Trójcą. Jest wspólnotą trzech osób. Jesteśmy ochrzczeni w imię Boga, który jest Trójcą. Jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, który jest Trójcą. Oczywiście to nie jest łatwe do medytacji. Jesteśmy nad morzem, więc się zawsze przypomina tak stara historia o świętym Augustynie, który pisał traktat o Trójcy Świętej, tak, De Trinitate, i właśnie szedł sobie nad morzem i zobaczył jakiegoś malca, który wykopał dołek na plaży w piasku i wlewał do tego dołka wodę. I Augustyn podchodzi do niego, mówi: chłopcze, co robisz? A ten mały mówi: przelewam morze do tego dołka. No więc Augustyn popatrzył na niego nieco rozbawiony, mówi: dziecko, tego się nie da zrobić, nie? Na co to dziecko mówi mu: a ty chcesz zrozumieć Trójcę Świętą. Niektórzy mówią tak, że gdyby to dziecko pociągnęło z Augustynem jeszcze rozmowę, to mogłoby mu powiedzieć tak: nie da się przelać tego morza do tego dołka, ale można w tym morzu się wykąpać. Nie możesz do końca zrozumieć, nikt z nas nie jest w stanie zrozumieć tajemnicy, to jest ścisła tajemnica wiary, jak to jest, że Bóg jest jeden w trzech osobach. Więc nie przeleję tego oceanu do małego dołka, jakim jest mój móżdżek, nie? Ale mogę się wykąpać. Mogę się zanurzyć w tej tajemnicy. Mogę próbować wejść w tę tajemnicę tak, żebym choć trochę zrozumiał samego siebie. I żebym choć trochę zrozumiał, o co chodzi w pięknym człowieczeństwie.